Cześć! Jeśli po raz pierwszy jesteś na tym kanale, to jesteśmy w cyklu Minuta z Pismem Świętym, Wartości w Biznesie. Każdego dnia sięgamy po jeden krótki fragment biblijny, jeden wiersz z Biblii, by dowiedzieć się, co Bóg do nas mówi. Bo to jest Jego przekaz do ludzi, do ciebie i do mnie. Jego słowo. A fragment na dziś, Ewangelia Jana, rozdział 11, wiersz 17. Taka jest jego treść. Gdy Jezus przybył na miejsce, Łazarz już od 4 dni był w grobie. Trudna, a zarazem przepiękna historia. Marta i Maria wysłały wiadomość, że ich brat, przyjaciel Jezusa, Łazarz, choruje. Jezus przychodzi na to miejsce, gdzie oni przebywają, gdzie mieszkają, gdzie żyją, ale Łazarz już umarł. Dlatego mówię, że piękna historia, bo dowiemy się w następnych odcinkach naszych, co się wydarzyło. Natomiast Jezus odpowiedział na wezwanie i jest. Wspaniałego dnia.